Mamy kolejny poniedziałek. Dzisiaj tam domurowałem tam parę przęseł. Rusztowania przerzucone, teraz się bierzemy. Musimy tu te belki włożyć. To się coś nagra. Raczej wulgaryzmów nie powinno być, bo to już się nauczyliśmy, żeby, żeby nie przeklinać przy tym. No, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Niestety trzeba było strzemiona zwalić. Dobra. Dokładamy tutaj strzemiono później, tylko musi być przesunięte do końca, żeby to wlazło i szalować. Na środę mamy beton na dwunastą. To jest no taki termin bardzo luźny, bym powiedział, ale możemy, mogę w tym czasie murować tą stronę i może te słupki może by też z pompy zalał, ale też na pięć warstw, ale to też przerusztuj się. No niby dzisiaj jest godzina dopiero która jedenasta, no to no jest to trochę realne. Dobra. Przymierzamy tutaj dołem, gdzie ma być. Do nas? Ile? Dobra, tu muszę mieć przy samym strzemionie.
Kto pamięta?
Ja swoje pamiętam. I to... O, tu weszło ładnie. Na pewno one, ona w lewo będzie chciała. Bo podług tego strzemiona, gdzie je miałem, to...
U mnie doszło. Kozałeś? Kozałem.
Poczekaj. A weź to przymierz dołem. No to musi być na pewno. Czekaj. Tu ten. Tu. Nie tu.
No nie ma co na siłę później.
Dobra, dobra, wiem, o co chodzi. Że peśle później weszły.
No.
Dobra. No to trochę może dojść, dobra. Dobra, tu jest luks. I tak musimy wszystkie włożyć.
To mu pozwolę, żeby sobie nie męczy.
Eee, wszystkie musimy włożyć. Nie, nie dobijaj tak.
Nie dobiję, bo później peśle trzeba podrywać, kurwa.
Kurwa. Dobra, chodź, powkładamy ten. Belki, zajmiemy się innymi rzeczami, a ty sobie będziesz klicił. No co, no trzeba malować płyty, to tamto.
No ale mierzyli za ile jest? dwadzieścia dwa.
No to dopuknie, no niech, niech tak na razie będzie w powietrzu.
Jarzymko?
No chyba tu na tej belce, co będziemy kładli, trzeba je cofnąć. Dobra, jeszcze raz, dwie, cztery. Co? Godzina przed piętnastą mamy obite z dwóch stron. No całą tą ścianę. Jeden idzie od jednej, skręca z łączki. To znaczy złączki na zewnątrz to były przekrę... zewnętrzne były przekręcone, zanim ten był wewnętrzne blaty. Teraz idzie od wszystko zostało na od zewnątrz, do, od wewnątrz do zrobienia. Ja tu akurat robię, bo niektóre te źle były odkręcone te na, na łączeniach te deski. I po prostu trzeba przejść i przewiercić jeszcze raz. Tu to były poprawiane te dziury, to, to jest wszystko idzie fajnie. Aczkolwiek no, czasami trzeba podnieść trochę to zbrojenie, ale to jest wszystko do opanowania. No to też pobetonowane, to też trzeba popoprawiać. Najlepiej jak jest dziura między płytami, no ale nie zawsze my się też uczymy, jak to naj... dojść do jakiegoś kompromisu z tym, żeby to jak najszybciej szło. Tak będzie w tych pierwszych ćwiczebnych płytach tych dziur i tak będzie, to tam jest nieuniknione.
Mówiłem, że nie wyjdzie do nóżki, żeby do domu jechać.
Kurwa, tu muszę poprawić.
Tam przed chwilą powiedziałeś, że to robię.
I cyk, następna dziura.
A to mówisz, że po ty jechać. Ty to musisz robić.
Nie, ja
I robił.
Tu jest, tu jest.
E?
Tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest.
Dla grzecznych dzieci.
Tu nie ma. A tu jest, trochę po skosie, ale jest. Znowu grzeje, miało być chłodniej, a to chuja tam.
Ładnie, jebie aż sześć, kurwa. Idzie burza jakoś znowu, bo zobacz, te chmury te kurwy idą od strony.
Idą chmury od Doroty?
Od tej strony idą to cztery, kurwy jebałeś, od piątek. Pierdolnie aż zagrać.
Nie ma chuja, nie?
A wtedy ta chmurka trochę inaczej wyglądała.
Co?
Ta chmura wtedy trochę inaczej wyglądała.
Inaczej?
Ta. Była bardzo taka dynamiczna. To była super komórka czy jakoś?
Czekaj, będziesz miał inaczej. Tu ona się przybliży trochę, to będziesz miał inaczej.
Co ty nie... Co ty godasz? A tu co? Mm, kurna, słup. Heh. No nic. No. Musi być i tyle. Jest, a tu to. Dobra. Może wykombinuję jakoś na jutro ten beton. Dobrze było zalać i by było znowu co robić. No co to, to. Moje plany, rzeczywistość to jest... Dobra, tu przykręci. Chyba to by mogło być też na środku. Właśnie człowiek się tu na pałę krę wiercił wszystko i... A teraz wychodzi. By można było to robić. Nic, no zostanie nam ścisnąć to i wszystko. No ale tam jeszcze mogę ten szczyt murować. Jakby zdążyli, to może by, by się to zastawiło i zaszalowało. Razem z tym wieńcem. Zalało, znaczy się. To, to coś za wysoko będzie. Dobra, nie będę wam tu zanudzał was szalowaniem wieńca, bo to nie jest akurat. Tego jeszcze będzie. dwadzieścia trzy i pół sobie. Teraz by trzeba było na środku płyty.
Znowu. A, nie tu kładę już. Ostatnio mi się pogoiło, bo się poparzyłem ten wiertłem i teraz znowu ja nie tu kładę i znowu się poparzyłem. Gdzie to będzie? dwadzieścia pięć. Nie no, muszę znaczyć. O i po gryflu. Mamy już tam powiercone. Panowie tam zakładają resztę żabek i zaciągają, a ja w tym czasie wożę trochę tego materiału, żeby to było, żeby, żeby już czekało na majstra jednego. Ostatnio, ostatnio woziłem co drugi słup na pięć trzpień, na pięć warstw. To teraz bym musiał powozić co słup na dziesięć, bo tu jeszcze teraz trzeba dziesięć warstw dostawić. No już ściągi praktycznie jest czwarta za, za dziesięć gdzieś, bo ten zegarek tu trochę się spieszy, no ale to tam mniejsza z tym, no i pewnie to będzie na dzisiaj finał. Jutro to muszę, no muszę murować dalej tę tą ścianę tutaj, tą szczytnią, szczytnią szczytową, jak zwał, tak zwał, trzeba murować. Ogłoszenie na Facebooka daję co tydzień. Jeszcze dwa razy już było, to jeszcze był odzew, a dzisiaj już poudostępniali tam znajomi, ale cisza! Cisza! Nikt się nie odezwał. Nie wiem, gdzie to szukać tych ludzi. Kolejny dzień dobiegł końca. Dziś byliśmy we dwóch. Mm, robota poszła. A w sumie to poszła. No jakąś tam dniówkę chyba zarobiłem na siebie i na pomocnika. No, no na warstwę wchodzi yy, pięćdziesiąt i walłem cztery i pół warstwy, no bo tam do wiaty z tyłu, no to jest trzydzieści metrów ma ta ściana, nie? To tam pięćdziesiąt sztuk na warstwę. Razy cztery i pół warstwy, prosty rachunek. No i jutro od rana zalewanko, dzwonili z betoniarni.
Tu musimy też te słupy przedłużyć, to znaczy one już tu leżą. I też to musimy zastawić i nie wiem, suchym chyba to zalejemy, bo się nie wyrobimy, żeby nam z pompy to ogarnął. Na rano to na rano już go tam nie będę przesuwał, bo znowu będą problemy i, no i tak to, tak to wygląda. Nie nagrywałem cały dzień, nie mam jakoś weny, kurde, no muszę robić, nie? Muszę robić, no, no szukam cały czas, codziennie. Coś tam, ktoś tam, pytam się, ale no na razie cisza. Stara gwardia na razie. To znaczy reszta starej gwardii firmy. Dobra, zbieram ładowarkę i jedziemy do domu. Dobra, pompa wjechała, lej im to. sześć metrów jest do zalania i będzie święty spokój. Idziesz za mnie?
No a jak?
Aha.
Jak to dobra.
Może odwrotnie będziesz szedł?
Będzie się zawoda.
Hmm. No na pewno się nie będzie tak za wodę.
Tu jest różnie.
No coś czuję, że będę zajebany. Poczekaj.
No to się na słupie.
No leci. Kurwa mało.
Wyłącz! Stój, stój! Dobra, panie Kamil. Och, bez rękawiczek. Mm. Dobra.
Kurwo jebana.
Przyjebałeś palec?
A trochę przyjebami, ale... Czy pani suknia się ta podoba?
Tutaj ta laska to ty wiesz, kurwa, bez pojęcia.
Co? Jak bez pojęcia?
To wystaje.
No co i ci poradzę? O, dojebałem.
Operator też jest tej samej firmy, ale inny. Do kamery mówię. Muszę coś powiedzieć w końcu. Operator jest tej samej firmy, tylko że to jest ta mniejsza pompa. Ale no widzicie, no zero tam. Wiadomo, te słupy muszę omijać, ale tak to to jest. Coś kurwa brudny jestem, ale to wysokawo jest ten szalunek i dlatego no. Aha, przestawiamy się.
Czy?
Mówi, że się przestawiamy.
No tak. To nie ma No i wezmę jakąś klapkę, jakąś wygłośnię trochę.
No, zdejmujesz to czy nie?
No to. Niech to tak będzie.
Dobra, zgaszę go, nie? Mamy po zalewaniu, przyszedłem tu zobaczyć ten słup. No tu mówił Michał, że coś się z nim działo. Ale ja tu nie widzę właśnie, żeby coś się z nim działo, bo... Tu, ale to też może być deska taka. Tu nic nie widzę. Nie pootwierał się. Ważne, żeby doleciało. Jutro się rozbierze, albo dzisiaj jeszcze. I się zobaczy. A na razie tam nam trochę betonu zostało, tam te słupki szalujemy. Tu trochę wziąłem, to ruszyłem, żeby to później nie, nie skisło. Tu na piasku to może być... No mówię, że betonu trochę zostało i trzeba ten... Trzeba iść tam ten zestawić ze dwa te słupki i to zalać. Bo to <laughs> leży na betonie, to zaraz to będzie skiśnięte.